Nie jesteśmy zadowoleni z tego wyniku. Niestety dwie głupie bramki z wolnych to praktycznie nie powinno być tych bramek. Daliśmy ciała. Ewidentnie ich trzymaliśmy z przodu. Stwarzali sobie sytuację tylko wtedy, kiedy my podeszliśmy na ich połowę. No, mieliśmy masę sytuacji, gdzie piłka zawsze przechodziła obok słupka lub trafiała w słupek i wydaje mi się, że wynik nie jest sprawiedliwy.
Bardzo dobrze graliśmy pressingiem cały mecz, wychodziliśmy na ich połowę, krótko kryliśmy, ale jedna pomyłka i przyniosło to rezultat taki, jaki mamy. Nie zawsze się udaje wynik do końca uwieść. Raz teraz było słabiej, w następnym meczu wygramy i będzie lepiej.